Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Raka w czytaniu na sierpień 2020. Kochani, czas biegnie nieubłagalnie. Lipiec już prawie za nami. Za chwileczkę wchodzimy w energię sierpniowe, dlatego czas na czytania dla Was. Miłość, praca, finanse, sierpień 2020. Zobaczmy, jak energie tutaj będą się dla Was kształtowały, co przyniesie dla Was tutaj ten ostatni wakacyjny miesiąc. Zapraszam Państwa do wysłuchania tego horoskopu. Jednocześnie uparcie przypominam, jak co miesiąc, iż są to czytania ogólne, kochani. Nie ma absolutnie takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa. Wielokrotnie słyszę: Pani Aniu, no niestety to czytanie ze mną tym razem nie korespondowało. No niestety właśnie tak to, kochani, jest. Dlatego jeśli ktokolwiek z Państwa ma jakiś problem, jakąś sytuację, którą chcielibyście omówić w czasie sesji prywatnej, spotkać się ze mną, spotkać się z tarotem, to ja zapraszam oczywiście na sesje prywatne. Kontakt ze mną poprzez mój prywatny Facebook Anna Lubinska i tam poprzez Messenger możecie Państwo składać swoje zapytania, składać zgłoszenia. Ja zawsze w miarę możliwości jak najszybciej Państwu odpowiadam i ustalamy termin takiej sesji. Przypominam również Państwu, iż energie w tarocie, szczególnie tutaj w tych czytaniach ogólnych, są dualne, tak? Jeśli ja robię rozkład, tak jakbym rozkładała to czytanie dla mężczyzny, ponieważ tak układają mi się karty, a Ty jesteś kobietą, słuchasz tego i te wydarzenia, które są tu przedstawiane, korespondują z Twoją prywatną sytuacją, to jak najbardziej pamiętajcie o tym, iż można sobie tutaj tę energię wymieniać, tak? Męską na żeńską, żeńską na męską, jest to jak najbardziej, kochani, prawidłowe. No ale teraz już przejdźmy do rzeczy. Rak, sierpień 2020. Rak, sierpień 2020. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku raka, dla Waszego najwyższego dobra. Rak, sierpień 2020. Poproszę o prowadzenie i ochronę. Miłość, praca, finanse. Dobrze, zaczynajmy zatem, kochani. Zobaczmy, co tutaj dla Was. Strata, żałoba, rozczarowanie w uczuciach, smutek. Z przełożenia.
Facet jak dziecko, facet, który ma jakąś taką postawę roszczeniową w stosunku do całego świata, niedojrzały bardzo emocjonalnie. Trudne czasy, zmiana punktu widzenia, omijanie trudności dzięki zwiększonemu wysiłkowi, tu wręcz jakiś twórczy chaos, miłość, szaleni kochankowie, pieniądze na pograniczu prawa. Wszystko to znajdujemy w karcie szóstki mieczy. Na pewno tutaj jakiś mężczyzna, co dla niektórych pań spod znaku raka przyniesie jakieś rozczarowanie, niedojrzały zupełnie emocjonalnie mężczyzna. Zobaczymy, kochani, o co tutaj chodzi. Przyjrzymy się w rozkładzie, jakie będzie miało to odzwierciedlenie. Okay. No więc tak, pokazujesz się tutaj jako kobieta bardzo emocjonalna, tak? Kobieta bardzo emocjonalna, kobieta w karcie królowej pucharów, dobra matka, dobra żona lub kobieta, która była żoną, tak? Była żoną, była dobrą żoną, na pewno jest matką, około 40 roku życia i wzwyż, tak? Kobieta, która tutaj no, pracowała bardzo usilnie nad odnowieniem jakiejś relacji z mężczyzną, tak? Tutaj jest dosłownie bardzo ciężka praca, dużo energii, dużo wysiłku, dużo jakichś zachowań i tak dalej. Być może jakichś inwestycji też w siebie, tak? Tutaj kobieta wsadziła, aby przyciągnąć jakoś powtórnie, powtarzam, tego mężczyznę do swojego życia. No i rzeczywiście pod wpływem tej pracy, pod wpływem tych działań i tak dalej, no tutaj los się odwrócił, tak? Czyli to koło fortuny odwróciło się na Waszą korzyść. Pokazuje się, iż ten mężczyzna no faktycznie zawitał, tak? Zawitał do Waszego życia. Natomiast pokazuje się tutaj u Was taka niepewność, tak? Niepewność, no niby jest, no niby mogę się tym cieszyć, ale pokazuje się tutaj też ta relacja, ten związek w karcie diabła, tak? Dosłownie tak, jak Wy byście były w jakiś sposób od tego mężczyzny uzależnione, tak? To jest taka zależność, dosłownie zależność w karcie diabła. To, co jest w karcie diabła, nigdy nie jest dobre. To jest relacja, związek, sytuacja, osoba, od której Wy jak gdyby nie możecie się Nie możecie się uwolnić. Natomiast tutaj pokazuje się, iż sierpień będzie takim momentem, takim miesiącem, gdzie następuje kompletne zatrzymanie jak gdyby ze strony tego mężczyzny, tak? Po prostu tak to wygląda, jak wy byście na siłę, tak? Na siłę starały się tutaj utrzymać ten związek, utrzymać tą relację, utrzymać tego mężczyznę. I ja powiem, czy nazwę rzecz tutaj po prostu po imieniu, tak? Ten mężczyzna po prostu korzysta, tak? Korzysta z waszych, to jest dobre słowo, to jest bardzo dobre słowo, korzysta, nie mówiąc, już nie nazywając rzeczy, że wykorzystuje po prostu wasze uczucia, wasze emocje, waszą zależność, tak, w kierunku do niego, jego energię jak gdyby tutaj w stosunku do was są niczym innym, jak tylko i wyłącznie taką energią seksualną, tak. Dla tego mężczyzny jesteś tak naprawdę kobietą, która sama się prosi, a on jak gdyby korzysta, tak, z tego. Po prostu nie odpycha, korzysta wtedy, kiedy jemu jest tutaj wygodnie. Natomiast ten mężczyzna ewidentnie, ja jeszcze o to tutaj dopytam, Tu się pokazuje jakiś konflikt między Wami jeszcze w sierpniu poprzez jego zachowanie, poprzez jego zatrzymanie jak gdyby w Twoim kierunku. Konflikt i całkowite zamknięcie cyklu relacji z Tobą raz na zawsze definitywnie. Tak. Dla niego byłaś tylko i wyłącznie kochanką, dla niego byłaś tylko i wyłącznie kobietą, z którą uprawiał seks. Tak? I to tylko wtedy, kiedy jemu było wygodnie, kiedy jemu było na rękę. Oczywiście spotykając się z Tobą, on bardzo miły, czuły i tak dalej, i tak dalej, ale dosłownie wtedy, tak? Wtedy, kiedy jest przy Tobie, kiedy spędzacie razem czas. Poza Twoimi plecami ten mężczyzna jest w jakimś związku, jest w związku z rozsądku, tak? To jest mężczyzna żonaty, to jest mężczyzna żonaty i z jakichś względów, ze względów finansowych dosłownie, ze względów finansowych pozostaje w związku małżeńskim i trwa w tym związku małżeńskim. To, co się dzieje tutaj, aha, to jest mężczyzna, który przygotowuje się ogólnie do rozwodu.
Przygotowuje się ten mężczyzna do rozwodu, ale ten mężczyzna tutaj podąża w kierunku jeszcze innej kobiety. Czyli tak, po prostu kompletne pomieszanie z poplątanym. Mężczyzna żonaty, z tobą w romansie i jeszcze ma tutaj kobietę, którą kocha i kobietę, z którą chce budować swoją przyszłość, dla której chce się rozwieść, z którą chce podążać w zupełnie nowym kierunku w swoim życiu. Czas naprawdę chyba na to, abyś Ty tutaj po prostu w sierpniu naprawdę otworzyła oczy, przyjrzała się tej całej sytuacji, bo ewidentnie tutaj będzie konflikt pomiędzy Wami, ten mężczyzna jak gdyby będzie się wycofywał, będzie Ciebie unikał, natomiast Ty chyba sobie nie zdajesz sprawy z tego, kim dla niego tak naprawdę jesteś. I właśnie ten sierpień pokaże Tobie, otworzysz chyba oczy, znajdziesz w sobie siłę, aby naprawdę przyjrzeć się tej sytuacji, aby spojrzeć, z kim Ty masz do czynienia i kim przede wszystkim Ty dla tego mężczyzny jesteś. Bardzo ciężkie energie przy Tobie, tak? Dziewiątka mieczy to jest sytuacja taka wręcz prawie depresyjna, nieprzespane noce. Ja myślę, kochany mój raczku, dziewczyno, jeśli jesteś w takiej sytuacji, no to pora chyba z tego wyjść, pora tutaj poszukać czegoś innego, kogoś nowego, ktoś, kto Ciebie doceni, naprawdę pokocha, a nie będzie Ciebie traktował tylko jako jedną z opcji, jako jakąś opcję w ogóle w swoim życiu. Życzę Tobie dużo siły, życzę Tobie dużo siły, dużo miłości i abyś znalazła tego kogoś, na kogo naprawdę w swoim życiu zasługujesz. Wow! Mocne to. Natomiast co my tutaj mamy dalej? Dla następnej pani, singielki, kobiety, która żyje w dostatku, ale samotnie, dziewiątka pentakli, kobieta przedstawiona w tej karcie, jest kobietą, która ma kompletnie jak gdyby swoje życie zawodowo-finansowe ogarnięte. Kobieta niezależna finansowo, mogąca sobie na naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo pozwolić. Tutaj pokazuje się nowy początek, tak, z jakimś mężczyzną. Natomiast ten mężczyzna to nie jest nic innego jak tworzenie sobie w Twojej głowie iluzji, tak? To nie jest na pewno ktoś, kogo ty w swoim życiu szukasz. Jest głupi, leniwy, nie idzie do przodu, ktoś, kto lubi żyć na czyjś koszt, na czyjś rachunek, tak? Rycerz pentakli, tak? Ewidentnie jest to mężczyzna, który wejdzie do Twojego życia i będzie szukał po prostu przy Tobie jakiejś okazji do stabilizacji, jakiejś inspiracji w Tobie i tak dalej. Natomiast nie jest to ktoś, jeśli romans z tym mężczyzną, to i owszem, tak? Jeśli romans, to i owszem, może być to dobry, ciepły, taki po prostu fajna jakaś tam relacja na krótki okres czasu. Natomiast nie jest to absolutnie jakiś partner docelowy, który tutaj jest Tobie przeznaczony, czy też ktoś, kogo szukasz. Jest to raczej mężczyzna, który patrzy na to, iż jesteś kobietą naprawdę dobrze ustawioną, radzącą sobie i on widzi w Tobie potencjał ku temu, aby po prostu no, w jakiś sposób przykleić się do Ciebie i ułożyć sobie przy Tobie wygodne życie. Ja myślę, że dość szybko się tutaj zorientujesz, z kim masz do czynienia. Natomiast tutaj też karty mówią, aby się tym w ogóle nie przejmować, tak? Ponieważ ten mężczyzna tak jak szybko się pojawił, tak szybko może tutaj bez jakichś większych emocji w Tobie zginąć i warto poczekać chwilę czasu, bo dosłownie mówię dosłownie chwilę, tak? Bo jeszcze w sierpniu masz tutaj nową relację, przychodzi mężczyzna, który ma naprawdę bardzo czyste intencje, bardzo czyste intencje. Tak, dobry partner, mężczyzna, który niczego nie ukrywa, ktoś, kto będzie chciał, tak, nowa relacja, nowy mężczyzna. I tutaj z tym mężczyzną dosłownie nowy początek, nowy początek, coś razem, coś wspólnego, obydwoje pragniecie dokonania zmiany w swoim życiu, dużo radości, dużo zabawy, dużo seksu, zrozumienie, porozumienie na wszystkich poziomach tutaj, na wszystkich poziomach Twojej energetyki, czyli i będzie Wam się dobrze rozumiało, rozmawiało i będziecie się doskonale rozumieć, i fajna bliskość, spełnienie pod tym względem, dużo radości. Myślę, że ten mężczyzna, który tutaj przyjdzie do Ciebie, tak, nie ten pierwszy, tylko ten drugi, to jest taki no, potencjalny Twój przyszły partner. Myślę, że to jest związek, który należy pielęgnować i należy jak najbardziej tutaj zainwestować swoje emocje, swoje uczucia i swój czas. I ja Wam życzę, aby ten właśnie mężczyzna, ten z czystymi intencjami, był dla Was tym partnerem docelowym, mężczyzną, na którego Wy tutaj ewidentnie, ewidentnie czekacie. Teraz tak, kochani, jeśli chodzi o pracę, osoby, które poszukują pracy, To cokolwiek się tutaj pojawi, w sierpniu, a już dość długo macie tutaj jakieś problemy finansowe, tak, to bierzcie po prostu to, co jest, tak, kierujcie się tutaj rozsądkiem, nie wybrzydzajcie, nie czekajcie, bo następna jakaś oferta może tutaj długo, długo nie nadejść, tak, więc to, co będzie tutaj dla Was w sierpniu, tak, propozycja jakiejś nowej pracy, to przynajmniej pozwoli Wam przez kilka następnych miesięcy na jakąś w miarę stabilizację, tak, ustabilizowanie tutaj jakoś swojej sytuacji finansowej, a no nie będzie to praca marzeń, ani nie będzie to coś na tyle satysfakcjonującego Was, na co Wy czekacie. Natomiast pozwoli nam przetrwać, pozwoli Wam przetrwać, także bierzcie i się tutaj po prostu nie oglądajcie. Natomiast jeśli są osoby wśród Was, tak, spod znaku raka, które tutaj zainwestowały jakieś pieniądze, zainwestowały jakieś pieniążki w jakąś pracę, współpracę, spółkę, dwie osoby w coś inwestowały, tak, na pewno nie samemu, z kimś, tak, z kimś, to tutaj całkowita po prostu równowaga w dawaniu i braniu. Naprawdę ten sierpień już będzie czasem, gdzie Wy będziecie zbierać tutaj plony tych swoich inwestycji, równe, uczciwe rozliczanie się, tak, kompletna równowaga pomiędzy Tobą a Twoim partnerem biznesowym, także pięknie tutaj naprawdę finanse zostają wprowadzone w ruch i przynosi tutaj to już piękne, piękne efekty i oby tak dalej, i oby tak dalej. Co tutaj jeszcze? Co tutaj jeszcze? Osoby, które chciałyby, mają pomysł, tak? Mają pomysł, chciałyby założyć własną działalność gospodarczą, zacząć, tak? Coś własnego, własny biznes, na pewno nie sierpień. Na pewno nie sierpień. W sierpniu wszystko tutaj jak gdyby pod górkę, wszystkie rzeczy, sprawy, które chcielibyście załatwiać, to nie jest ten czas, to nie jest ten moment, tak? Początek własnej działalności gospodarczej na sierpień w karcie, kochani, pustelnika, czyli takie poszukiwanie po omacku, tu nie mogę czegoś załatwić, tam nie mogę czegoś załatwić, tu zamknięte, tu kogoś nie ma, nie jest to dobry czas, dużo nerwów, dużo stresu, także właściwie zmarnowana wasza energia, zmarnowany, kochani, wasz wysiłek. Myślę, że na tym pomyśle go rozbudujcie, zastanówcie się, tak, przygotujcie tutaj sobie jakiś biznesplan i tak dalej. Natomiast z takimi działaniami typowo już tutaj prawnymi i tak dalej, formalno-prawnymi, czyli jakieś tutaj składanie wniosków do urzędów, zgłaszanie tej działalności, tak, lokal, podpisywanie umów i tak dalej, poczekajcie z tym do września, tak, jeśli jest taka możliwość, to poczekajcie z tym do września, bo pokazuje się, że naprawdę sierpień może być tutaj dla Was energetycznie bardzo utrudniony dla wprowadzania takich właśnie nowych pomysłów, wdrażania nowych pomysłów w życie. Kochani, ja Wam pięknie dziękuję już dzisiaj za spotkanie. Życzę wszystkim Państwu pięknej pogody, dużo słońca, dużo radości, dużo możliwości ku temu, abyście mogli się tutaj zregenerować swoje siły, dużo słońca, uśmiechu na co dzień, dużo miłości i dużo pozytywnych, uśmiechniętych ludzi wokół siebie. Pozdrawiam Was pięknie i do usłyszenia, kochani, we wrześniu. Miłego dnia.